Cześć, witajcie. Zaczynamy kolejną przygodę z naszym robotem, jeśli on tylko i wyłącznie będzie chciał wleźć w tą dziu... No wchodź. Błagam cię, stary, nie przeskakuj jej. O, tylko tak, wpakuj się do niej. Dokładnie, zostaniesz wystrzelony, jeszcze pomożemy sobie plecakiem i uruchomimy liść. I mam nadzieję dolecieć tam. Czy no jak najdalej się tylko da. Może wiatr nas zaniesie. Okej, tylko też trzeba tak, wiecie, precyzyjnie w to przypierdzielić. I jest, udało się. Hej, hej, hej. I wrosnąć w kolejną wysepkę energetyczną. Tylko wiecie, co ja się zastanawiam? Jeszcze musimy przyłączyć takich wysepek. Nie spadnij, stary. No, trzymałem się. Naprawdę, słuchajcie mnie, trzymałem się tego. Musimy przyłączyć takich wysepek. Uff, udało się. Takich wysepek aż... Nie, straciłem liść. Straciłem dostęp do mojego liścia. E, aż cztery, a ja widzę tutaj w najbliższym rejonie tylko dwie i z tego względu chyba będziemy musieli się pokusić o wrośnięcie w tamte kule. Czy one nam, no, są energetyczne, ale czy one już teraz będą, są wymagane do przyłączenia, czy dopiero później? No nie wiem, ale więcej wysepek tutaj, no mówię wam szczerze, nie widzę. Są tylko ta, oddalisz to czy nie? Ta i ta po lewo. Czy wy widzicie tutaj jakąś inną energetyczną wysepkę? Bo ja nie, oprócz faktu tych dwóch kul tam u góry, nic innego nie ma. No, serio. Zobaczymy, jak to będzie. Dawaj tylko ciut dalej. I najlepiej, nie najlepiej, najbezpieczniej jak się da, stary. Najbezpieczniej tymi swoimi żółtymi, kurczę, daltonistą, czerwonymi kopytami przebieraj delikatnie i trzymaj się wszystkiego, czego tylko możesz. Trzymasz się? Okej, jest, dobrze. Jest, trzymamy się i trzymamy się kwiata. Uhuhu, kwiatu. I musimy tam rosnąć. Także no jakoś to będzie. Jak mi w dziwaczny sposób to nie wystrzeli. A nie wystrzeliło. W miarę stosunkowo okej. Mam nadzieję, że to tam dorośnie. W dół! Co on robi? Nie mam sterowności nad nim. Teraz dopiero złapałem. Nie chciał reagować na moje polecenia. Serio? Reaguj, stary. Jeszcze jak nie dorośniemy przez to. Co się stało?
Wywaliło mnie z... Wywaliło mnie do pulpitu. Ciekawe z jakiej paki. Ale dobra, nic. Nagrywanie trwa dalej. Albo wiecie co, na chwilę wstecz sobie tylko coś sprawdzę. Tak, nie wiem czym to było spowodowane, to wywalenie do pulpitu, ale chyba... A, Starplan troszkę urósł. Chyba tylko i wyłącznie, nie wiem czym na stronie internetowej się coś odświeżyło. Czasem po prostu e, są takie fajne myki. Okej, jakaś... No, no też jakiś diament, jakiś diaks jest tutaj. Jest jeden, dobra. Przynajmniej jeden, bo już myślałem, że nic nie będzie. Też się zastanawiam, czy przyłączymy się do tamtej ośnieżonej. Może ona nam coś da? Złap się, złap się, błagam cię, stary, trzymaj się. Bo on tu robi straszne myki, ten robot czasem. Ja teoretycznie myślę, że on się trzyma. A on nie, zrobimy cię w chuja i stwierdzimy, że jednak się nie trzymasz. Mimo tego, że masz oświetlone wszystko. Dobra, mamy kwiatek, w razie czego jakbym chciał spaść, tak. Trzymaj się, stary. <laughs> Hmm. Nie wiem skąd, skąd odrosnąć. Ale chyba stąd. Skąd by było najbliżej? No, wydaje mi się, że z tego odnóża. Tylko weźmiemy i tu, tu, tu. Musimy podrosnąć pod tym i skręcić w, w, ups, w lewo. Tu w dół. Tak, o tak. Troszkę zamieszałem, ale jest. Mogłoby być tak więcej tych wysepek, a rzadziej stać. Nie tak oddalone, żeby tak, no, utrudnione jest to podróżowanie pomiędzy nimi. Jeszcze jak nie dorosnę. No nie dorosnę, nie ma siły. Raczej to nie ma opcji, żeby to się mogło powieść. Nie, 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 stój. Stoimy, wracamy. Wracamy środkiem, przynajmniej się staram. O fajnie, jak ja się cieszę, jak te odnóża są u góry, jak nie trzeba się po prostu spierniczyć w dół i dopiero złapać takiego. Tutaj to, to, to musisz, to musisz złapać! <laughs> Proszę tu, jak ujeżdżać, to ujeżdżać raz, a porządnie. pięć na cztery, dawaj. Się zastanawiam, czy wszystkie wysepki są energetyczne. Czy tamta, która nie ma takiego koloru z dołu, też będzie działać. Bye, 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 bye. Spinaj się, zbieramy di- O kurczę, co to jest za złowroga wyspa. Nie chcę tu niczego doświadczyć. A diament po środku, no gratuluję. Jakoś go musimy zebrać. Tylko jak? Wiem jak. Robimy tak.
Oho! Widzicie, to był plan. Godny mistrza. Okej. No i na tym się skończyło dzieło. Ta wysepka też jest przyłączona. Dzieło energetycznych wysepek. Wysepek, które mi świecą. I teraz to... <clears throat> Ale mam chrypę. Przyłączymy się do jakiejś innej i zobaczę, czy... No on tam wyrósł troszeczkę. Ma odnóża i teoretycznie powinien dać radę do tych energetycznych skał się dobić. Więc my chyba tam polecimy, czy jakoś tam się postaram wzbić. Dawaj kwiat, dawaj liść. On nam jest potrzebny niezmiernie. I okej. Przynajmniej do tyle. Później się wspniemy, tak? Pójdziemy wspinaczką. Jak tam wiatr? Mamy tutaj ustalony jakiś wiatr? Czy nie bardzo? Spróbujemy te skały energetyczne. Nam te wysepki sobie darujemy. <clears throat> Wspniemy się troszeczkę właśnie tutaj. Patrzcie, jak nas to niesie. Okej, ja mogę tak, ja wolę lecieć niż... Liść? Mogę go zebrać jeszcze, czy on już jest... Spróbujmy go jeszcze raz złapać. Okej, mam go. No, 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 to się cieszę. Dobrze. To takim oto sposobem, wiecie co, może niekoniecznie będziemy się wspinać po tym star... po tej, tym wszystkim, tylko się złapiemy tutaj tego odnóża poniżej i wrośniemy wyżej. Tam to jest uruchomione, jakby coś się miało spierniczyć, to sobie poradzę. Tak, trzymamy się. Jakoś trzeba, nie, oddal się. Trzeba tam do góry wrosnąć. No te wysepki, a no te skały są już bardzo blisko. Dobra, czyli ogólnie ciśniemy do góry. Gdzie nas to zaprowadzi, to się zaraz okaże. Może już nawet bym spróbował, ale może nie. Nie. Tutaj, do tego się wbij. O właśnie. To złap. Tam. Tak. Uhuhu, słyszycie tutaj jakieś dźwięki dziwne? W ogóle za niedługo będzie, za niedługo dotrzemy do statku, a nie wiem, czy wtedy gra się kończy, czy co się dzieje. Ale chyba wrócę do domu, bo to jestem tu tym robocikiem nie u siebie. Przyłączmy to, żeby ten Star Plant jeszcze w tym materiale nam urósł. Chcę zobaczyć, co to będzie. Czy już faktycznie w statek się wpakuje, czy nie? No, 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 dawaj jeszcze trochę. Błagam cię. Daj rady. Jeszcze ciut. Jeszcze, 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 rośnij! Rośnij! Uwaga, na farcie, ale jest. Mamy siedem na osiem, a ono rośnie. Tak daleko? Ciekawe, co będzie, jak jeszcze jedno przyłączę. Ups, to się porobiło.
Rozgromiliśmy. Zauważyliście? Tam jest kryształ. Ciekawe, jakim sposobem ja mam dotrzeć. A spokojnie, na liściu mam liść? Tak, mam liść. Idziemy po kryształ. Ciekawe, czy tych kryształów tutaj jest o, taka ilość wyznaczona, wytyczona dokładnie, czy mniej więcej jest troszkę więcej. Fajnie by było, gdyby było więcej. Ups. Stary, zawracaj! Bo coś się spartoliło. O tak. Ups, <laughs> to nas, nami troszkę kręci. Trzymaj się. Nie wiem, co teraz za bardzo mogę zrobić. Obserwuję w ogóle tą krainę dziwną. Czemu to wszystko tak wiruje? Muszę się wystrzelić. Okej. Teraz to ty się możesz złapać. Złap się tego. Jeju, ale to tu jest stresujące przeżycie. E, gdzie jest ta energetyczna skała? Którą to ja gdzieś widziałem. I którą to chciałem przyłączyć. Tam jest, tak? Tam jest. Dobra, to idziemy na Star Plant. Zbieraj się. Poszedł i na liściu. W ogóle jak ten liść otworzył? Co to miało znaczyć? Ups, jest. Patrzcie, jak ładnie przygrzmociliśmy. To się liczy. E, gdzie jest to złociutkie? Co to świeci tak bardzo? Tam. Myślicie, że damy radę? Z tego odnóża? Zawsze można spróbować. Niekoniecznie gwarantuję wam powodzenie tej misji. To znaczy sobie nie gwarantuję. Aczkolwiek mam nadzieję i jestem dobrej myśli. Jeśli nie spanikuję, to będzie git. Ok. Tam to jest. Jak my się przebijemy przez te skały? Jakoś powoli. W dół. Tylko proszę, bądź taki ster- sterowny kwiatku. Znowu mnie nie słucha. Okej. Znowu nie robi tego, co ja chcę. Do góry. Albo tu się w sumie przyłącz. Przyłączyłeś się? No, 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 mogę ci zagwarantować w ogóle, że cię lubię. Ups, wracaj. <laughs> Nie no, naprawdę, ta gra jest do ogarnięcia. Na początku ja myślałem, że to będzie mega trudne podróżowanie tutaj po tych wszystkich... Oko... Złapiesz się? Okej. Ciekawe, co się stanie, jak przyłączę osiem. Ciekawe, co to będzie. Gdzie jest ta? To tam. Trzeba tutaj uruchomić, wybrać jakoś. Tak, między tymi skałami, żeby czasem nie wgrzmocić coś innego. W lewo, słuchaj mnie, no w lewo ci każę rosnąć. Jeju, jaki to jest ten kwiatek nieposłuszny. No, zobaczmy co teraz.
Jest, wyrosną aż do kwiatku. Aż do statku. Wow! Wow, it's, it's beautiful. Now go get the star seed. Słuchajcie. To jeszcze sobie w tym materiale pozbieramy trochę kryształów, tych, których widzę. I w kolejnym pójdziemy do góry aż do statku. Zobaczymy, jak będzie, jak będzie wyglądać kontynuacja, tak? Czy to już jest zakończenie? Najwyżej wrócimy tutaj pozbierać jeszcze diamenty i zobaczyć, jakie są kolejne umiejętności. Tylko tu na którymś tym, na którejś tej skale, na tamtej. Złapałem się? Uff, jest diament właśnie. Ile ich już mam? Mam sześćdziesiąt, coś dostałem. Lepszy jetpack. Mogę latać. Tam jest Wi-Fi, widzicie? Może go uruchomimy? To było dość fajne przeżycie, gdyby się udało. Okej, stoisz. Poszedł. Nie wiem, czy on jest jakiś super lepszy, ale całkiem spoko jest. Tutaj diament. Jest. Czyli nie wiem, podejrzewam, że jakichś nowych super rzeczy nie otrzymamy, tylko cały czas ulepszenia tych jetpacków. Do góry, albo nie, moment, co ja? Tak, otrzymałem. Teraz trzeba wszystkie sto aż zebrać, żeby... <laughs> Ścigamy się ze skałą. Kto szybszy, jej obrót czy moje wspinanie? Ups. Wracaj, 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 dziad dziadek. Złap się, okej. Jest, mamy chyba Wi-Fi już ogarnięte, jeśli nie spadnę. Oczywiście. To będzie całkiem słodko. Ups! W dół. No, w dół, w dół, w dół. Jest! Mamy kolejne. Super. Teraz tylko szukanie kryształów. Tam jest jeden. Poszedł. Odpalmy liść. Idealnie trafiłem. Nie rozpadłem się chyba. Gdzie jest ten kryształ? Złap się, szukamy kryształu i ogarniamy jakąś najbliższą drogę do niego. Mam nadzieję, że wysepek nie pomyliłem. Nie, nie pomyliłem? Brawo! Tak jest, nie ma to jak odpaść. To szukamy kryształu, do którego mogę dolecieć. Jest tu gdzieś taki. Też się zastanawiam, czy ten liść zaraz się nie skończy. Bo tego bym bardzo nie chciał. Patrzcie, w ogóle jak tak latam, to mogę się na nim wzbijać. Chyba. Ciekawe, czy przepadnięcie mi grozi. To była ta skała? Dawaj.
Czy ja wróciłem na tą skałę? Nie. Jest, jest kryształ. Tutaj. Tak, wróciłem. Cyk, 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 ciuk, ciuk, dawaj. Jeszcze ciut. Zobaczcie, ile się napracowaliśmy, ile po prostu... Ucz! Jak to wszystko ładnie wygląda. sześćdziesiąt dwa. Dotarcie do mojego statku. Uch, tam będzie prawdopodobnie zakończenie gry. Ja tego jeszcze nie chcę, ale to zrobimy sobie. <laughs> Jak ten pięknie się trzyma. Zrobimy sobie w kolejnym materiale, a teraz zrobimy piękny lot w dół, pikowanie między skałami, a między skałami, między starplantem. Takiego lotu nie przeżyjecie nigdzie indziej. Skręcaj! Zaciągnięcie, pięknie. Kurczę, jak ja tą grę uwielbiam. W ogóle trzy D chyba sobie odpalę i będę grał. Wow, tak jest. Ubóstwiam tą grę. Przelecimy tędy, zobaczcie, tam wiem, że są diamenty, ale na razie sobie to darujmy. Przelećmy tutaj w tym wodospadem. Uwaga. Ciekawe, czy się uda. Mam wielką nadzieję, ale to trzeba już skręcać. Damy radę. Tu jest... Ups, ups, ups. No to ludzie moi drodzy. Jest po ptakach. Czy chyba, że dam rady? Niech ten plecak się odnowi. Przed ziemią. Jeszcze nim tak jakby wybrać. Uwaga. Dałem radę. Lądowanie na twarzy, ale działa. <laughs> Ale przeżyliśmy. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym, nie wiem czy ostatnim, czy nie, ale kolejnym materiale. Tymczasem trzymajcie się. Cześć, na razie, pa!